Patricius, na CH2 wbijaj, nie na CH1, tam już nasz jest, Gajusz zbija do końca, a Lark z Gunciem idą pradziada bić, co wy pierdolicie, jakiego Jasia? Jaś nie dropi trofek, niech kote gówniarze biorą, i tak legę żadnego nie zrobią. Chyba że tarcza im trofki powymienia albo jak coś w evencie wygrają. No i gdzie wy kurwa jesteście, Pawcio? Grunt, dawać mi tu kurwa. Pierdalać się na drzewa, bo zaraz oda na któreś wejdzie. Dawać na lodówę, bo mefedrona zawołają. No i już pięciu niezalogowanych, ja pierdolę, już gówniarz mefedron wszedł, no kurwa, nie mów mi tu o jakimś Akelmanie kurwa. Lodówa jest, no ja pierdolę, ciś, ciś w niego skurwysyna mefedrona wida jebanego w dupę mać. Jaki kurwa soda? Soda na drzewie, ja pierdolę, dawać tą kurwę na ropę wyjaśnić tę pozem. Ja biję solo, a reszta mnie osłania. Jak zaraz tysiączkę założę, to się spłaczą i pójdą na inny channel. No i chuj jakiś oszon mnie z kuszy zastrzelił. Ja pierdolę, no i gdzie wy poszliście? Lodówa jest przy klifie. Kurwa, tam na dole już Martin biegnie. Uważajcie. No i chuj kurwa. Wszyscy leżą. No i gdzie wy się kurwa tepacie? Razem trzeba wejść, a nie kurwa pojedynczo, bo nas wybiją jak szmaty. Zaraz jeszcze mnie od spawacza zwyzywa ta mała kurwa, co gra w kurwia na kasie fiskalnej z McDonalda. Kurwa jebany soda znowu się wylogował, a miałem go zajebać na PK. Pierdolony. Dawajcie, zanim on się lognie w tym McDonaldzie, to jeszcze mi będzie mógł zamówienie zrealizować. Już kurwa nuggetsy zamówiłem za 50 groszy. Przecież on nawet buta nie umie zawiązać, a ze spawacza się śmieje. Ej, coś mnie bije. Znowu te pety dystansowe mnie strzelają z tych swoich wyrzutni wykałaczek. I myk tysiączka na legę założona. Mefedroniarz, chodź no tu kurwa. I myk, wypierdalaj za bramę na respa w nord na rzepecie mały. Kurwa. Co wy tak długo bijecie tą lodówę? Przecież Fapik zdążył golfa trójkę na Audi wymienić. Nie ganiajcie tych pedałów na dole, bo zaraz całą grupą wpadną i będzie chujów sto, a nie lodówa. A to potem legę będzie robił. Przyjdzie ci taki Martin z plastikowym nożykiem wykraftowanym przez sodę w maku i będzie zgrywał kozaka, bo cię w 1 na 5 położył na matę. Dobrze to Fifi gryzie piach, wypierdalaj na bazar mi Pegasusa przynieść. Dobrze, lodówa na 70%, dobrze kurwa dobrze. I kurwy znowu wpadły na low, osłaniać mnie kurwa. No i ząg suwaki nam lodówę posuwają. No ja pierdolę, już spadła. Patricius, leć tam ją prowadź na Yeti. Dusaro jebana chorągiewo, zostaw tego smoka. Jeszcze jakiś serwer tu leci, gdzie wy kurwa jesteście? Dawać mi tu natychmiast. Zirael jeszcze mi tu kurwa przybiegł, niech ktoś się tym petem zajmie. Trzeba zrobić z nimi porządek. No i nasza jest. I z GZ chłopaki, jeden dobija, reszta dawać na CH1, bo zaraz pradziad będzie i trzeba przegonić dzieciaki. Dobra, jestem już na innym channelu. Założę selegę pancka. Założę selegę kosę. I serwera wypierdolę sodę.
No i co gówniaki łysowa? I dobrze kurwa. Dupa piecze. Przed następnym bossem pójdź się do apteki pomaść na ból dupy i nasmarujcie profilaktycznie przed bitką. Jeszcze mi pyskować zaczęli. Pośmiewisko siebie robią. Patricius, otwieraj notatnik i zapisuj. Będzie na kolejną przeróbkę i znowu będą ci mówić, żebyś poszedł filmiki robić. Ja w międzyczasie im te mordy migomatem zespawam. Grunt. To żeś dopierdolił. Zapisz ten tekst na złotych ksewelisach, to Patricius korzysta. No i Fifi Petos już się na czacie nie odzywa. Mała frajerza. No i bajo jajo. Wszystkie bossy nasze. Wracać na czarne trole w Lambelgi drobić. Może to na legę zrobicie, jak wystarczająco dużo ochłapów z Jarkendaru zgarniecie. I weźcie się bijcie jak należy, bo Patricusowi masa zejdzie, jak będzie za dużo biegać. Pawcio. Palem idźcie farmić siarkę, a jak zobaczycie sodę, to poprzerzucajcie go między kanałami. Pasterza nie ma, już się kurzu nazbierało. Nie ma komu zamiatać. A wujek tylko popcorn wcina i czyta gówno burzę. Dobra, idę konfitury mocy przygotować. Trzymajcie się, chłopcy.